Recording.
Uff. Także witam Was, umiłowanie moi, na vlogu, na spotkaniu ze mną. Jesteśmy w miejscowości Starków. Obok takiego przystanku rowerowego ładnego z grillem. Można sobie tutaj stanąć, grilla zrobić jadąc rowerem i myślę, że i nie tylko. Bo i też jakbyśmy jechali motocyklem i chcieli się tu zatrzymać, to byśmy, myślę, że mogli sobie jakiegoś biwaka od, odwalić. A my jedziemy dalej. Odepchniemy się nogą, żeby szybciej. I jedziemy! Takie punkty rowerowe, dość sporo ich e, powstało. E, nawet u mnie w Studziennej też taki, też taki właśnie punkcik, mm, taki przystanek rowerowy, gdzie ten rowerzysta, tudzież pieszy, no i myślę, że i również i motocyklista, czy nawet i turysta jadący samochodem zatrzymać się może, jakąś tam historię poznać tej miejscowości. No są to, są te takie punkty zazwyczaj zrobione dzięki takim pieniążkom z Unii Europejskiej, że i również i Studzienna też z takiego punktu skorzystała. Ja nawet niedawno, <laughs> wyobraźcie sobie, pod, na tymże punkcie u mnie w Studziennej, bo to jest, to jest dosłownie parę metrów dalej, z moim synem zrobiliśmy sobie taki quasi biwak, na którym tam wypiliśmy herbatkę i zjedliśmy, zjedliśmy bardzo niezdrową zupkę ksuksu. Ale chodziło o to, żeby przeżyć taką mini przygodę, bo jechaliśmy, mieliśmy gdzie indziej ten biwak robić, ale niestety okazało się, że zaczął deszcz padać, także woleliśmy to zrobić przy drodze, a już miałem wszystko naszykowane, mówię, tu stajemy, tu i robimy. Nie tylko te główne drogi z zakrę- zakrętami są fajne, ale również i takie. Zobaczcie, jakie tutaj są fajne, takie w miarę wyprofilowane te dróżki. Nie należą one takie do takich bardzo bezpiecznych, czyli takie winklowanie, powiedzmy sobie, z lekką nutką nieśmiałości. Takie na takiego W R C tutaj. O, taka droga na W R C. Myślałem, żeby pojechać w góry, tam coś jeszcze dzisiaj po-, powinklować, ale myślę, że tam jeszcze momentami śnieg leży. Tym bardziej, że niedawno padało. Jeszcze w tą niedzielę, no było zakończenie sezonu, była piękna pogoda, dużo śniegu, yy, na zie-, w Zieleńcu, w Zieleńcu, na Zieleńcu. Coraz więcej mi kuszą właśnie te drogi boczne, takie, yy, utwardzone. I nie ukrywam, że mm, mam taką dziką ochotę na taką drogę wskoczyć i pojechać, co tam się na tej końca tej drogi z-, znajduje. Ale nie wiem, czy mój, e, fizyczny stan jest na tyle odpowiedni, żeby po prostu w razie jakiejś tam, powiedzmy, ekstremalnej przygody dać sobie radę. Także sobie odpuszczam tego typu na razie eskapady na offroad i jadę sobie po asfalcie.
Tą drogą kiedyś jechałem, nie prowadzi ona donikąd. Także jedziemy tędy. Nie wiem. Kurczę, może się przejedziemy, co? Najwyżej kawałek. O, kawałek, tak, bo tam już widzę, że już nie da rady. O, bo to jest tylko do gospodarstwa droga. Także nie ma sensu. Będziemy komuś do domu wjeżdżali. O, jestem sztywny jak nie wiem po tej zimie. Tak jest, kontrola trakcji się włączyła, ta. Tu mam kontrolę trakcji. No, dość luźny ten shooter, ci wam powiem. A tu zobaczymy, tu też nigdy nie byłem. Gdzieś ja, gdzieś mnie ta droga zaprowadzi. Zobaczcie. O, tu już jest Gorzanów w takim razie. Jak bliziutko. Pamiętam, jak kiedyś tu jechałem, to aż niemożliwe, że to jest... Ojej. Komuś na podwórko wjadę? Chyba komuś wjadę na podwórko. Pamiętam, że kiedyś jeździłem, błądziłem, a tutaj tak bliziutko. Tam się nie da. Także jestem w szoku, bo nie wiem, gdzie jestem. Heh, spróbujemy tędy. Jest tu dużo domów, także myślę, że wydaje, że to jest droga ogólnodostępna. Ale chyba, ale chyba nie chciałem tu wjeżdżać. Heh. Także jestem na dziedzińcu pałacu w Gorzanowie. No ale nie będziemy tutaj skify robić.
Także jak ci Państwo wszyscy tutaj wyjeżdżają, spróbujemy tędy pojechać. A, pojedziemy tędy. Powiem, że tutaj jest jakaś droga. Ale jazda. Bo rzeczywiście miało nie być. A jesteśmy w parku. Yy, nie, miało nie być offroadu. A ten offroad się pojawił, także jestem no urzeczony tym, że mi się udało. Z jednej strony, a z drugiej strony też troszeczkę przerażony. No kurde. Tak patrzę na... Znając tutaj mniej więcej topografię, to powinna gdzieś tu być właśnie ta droga asfaltowa w stronę Bystrzycy Kłodzkiej. Znowu wjeżdżamy gdzieś u kogoś na podwórko. Niesamowita przygoda. My pędzimy w stronę Bystrzycy. No, powiem wam szczerze, że naprawdę przygoda, taka mała przygoda dla mnie. Owieczki się pasą. Także na Bystrzycę nie będziemy jechać. Skrócimy sobie pobyt, po, yy, ten, ten przejazd. Ratatara. Albo i nie skrócimy. Nie, tak, tak, dobrze jest. Tu złomowisko, szlot jakichś sprzętów. Biała Lądecka to jest? Czy Nysa Kłodzka? Już nawet nie wiem. Uwielbiam tak jechać wzdłuż rzeki. Chociaż powiem szczerze, że teraz yy, lubię sam krajobraz przy rzece, ale patrząc się, co tutaj jest, yy, jakie tu są śmieci, to powiem szczerze, że to estetycznie nie wygląda zbyt bardzo. No jak to zarośnie latem, to będzie inna rozmowa, no, ale w tym momencie to taka mało, mało przyjemna rozrywka, lukanie na tą brudną rzekę. Ale już się robi pomału zielono, także niedługo to zarośnie i nie będzie widać tego syfu. No, posprzątać to, to jest inwesty- inwestycja. Inwestycja inwestycją, ale przedsięwzięcie naprawdę. I teraz kurwa, dam radę? Przejdziemy po tym moście? Bo tu już drogi nie ma.
To już nie ma drogi. Są domy, domy. Jakaś rzeka. Uff, chyba sobie odpuszczę. Pojedziemy w tamtą stronę. Ale tu też nie ma drogi. Ale zobaczymy. Ja pierniczę, ty, Jagodziński, gdzie ty jedziesz? Ale tu jest jakaś namiastka asfaltu. Zajebiście wzdłuż rzeki, zobaczcie. Kuźwa, tu się rozbić. Tu pełno śmieci, no. O, tutaj tak trochę wezbrana ta rzeczka. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. Ale gdzieś tutaj pokazuję, że jakieś są budynki. No, wjeżdżamy komuś do podwór- na podwórko, także wracamy się. No, to widzicie. <laughs> No nie podjeżdżam pod sam dom, bo bywa tak, że pod tym domem są psy i narazić się na obszczekanie to jeszcze nic, ale się okaże, że pies szkolony do zabijania motocyklistów. Fuh. Zmachałem się trochę. Także eksploracja eksploracją. Ślisko. O, ktoś tutaj wjeżdża do rzeki. Wodę nabierał albo coś.
Kurczę, ale fajna przygoda. Także chciał, nie chciał, będę musiał jednak jechać w stronę Bystrzycy. Ale zajawka. Kurczę, już drzewka pobielone. Także umiłowani moi, dojeżdżam, już wiem gdzie jestem, dojeżdżam do głównej trasy yy, pomiędzy Kłodzkiem a granicą państwa w Boboszowie. Właśnie widzimy tą, tutaj tą informację. No, my będziemy się udawali w stronę Kłodzka. Kończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam podobała się taka przygoda offroadowa. Moja pierwsza przygoda quasi offroadowa, nie można tego nazwać offroadem, ale już coś takie, jak to się mówi, początki. Bardzo mnie to cieszy, że dałem radę, że motocykl jako tako tam się spisuje, choć, choć ta opona, no zdałoby się ją wymienić, widzę. Ale to jest pieśń przyszłości. Także dzięki za obejrzenie, pozdrawiam Was ze słonecznej Kotliny Kłodzkiej. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, pa!